If I ask you, don't hold back on me. Only better if you set it free.
No chodziły za mną już dobry tydzień. Mianowicie placuszki z serka wiejskiego i to, to takie z oksy, nie z Thermomixa. Takie najprostsze, gdzie tu jest tylko i wyłącznie serek wiejski, odrobineczka mąki, jedno jajko. Ja je polałam syropem klonowym i dodatkowo wpasują się tak bardzo w jesienny klimat, bo dosypałam tak dużo cynamonu. Biorę się za jedzenie póki cieplutkie. Witajcie kochani w kolejnym filmie na moim kanale. Powoli wchodzimy w taką rzeczywistość, w sensie powoli się utożsamiamy z nową rzeczywistością, że nasze dni faktycznie są już dla nas takie normalne, a nie są, nie jest taka nowa sytuacja, więc pora w końcu też się wziąć za takie bardziej przyziemne rzeczy, jak odgruzowanie na przykład garderoby. Ale to za chwileczkę. Mamy dzisiaj totalnie jesienny dzień, właściwie to już ostatnich kilka dni jest takich brzydkich, deszczowych, zimnych, ale nie przeszkadza mi to. Ja lubię takie klimaty, lubię taką pogodę. Wtedy czuję jeszcze bardziej taki cozy klimat w domu. I dziś po raz pierwszy wleciał już sweter, bo rano było zimno. Teraz mamy już cieplutko w domu, bo jest zagrzane. Ale z rana pierwsze co to pomyślałam, oho, dzisiaj bez swetra się nie ruszamy. Do tego spodnie dresowe, ale to już inna bajka. Miało być yy, wygodnie, a wyszło po prostu tak, że na razie się ubieram w cokolwiek, w co się mieszczę. I miałam dzisiaj też taki kryzys z tym związany. Staram się sobie tak tłumaczyć, Aga, minęły dzisiaj trzy tygodnie od porodu. Ja wiem, że niektóre kobiety w swoich jeansach wychodzą ze szpitala po porodzie. Ja nie jestem z tych kobiet, uważam, że i tak nie jest najgorzej. Zostały mi, słuchajcie, trzy kilogramy do wagi sprzed ciąży. Ona nie była satysfakcjonująca, ale i tak spodziewałam się, że piąteczkę będę musiała sobie sama zgubić, w sensie już będę musiała faktycznie podjąć się jakiejś diety. A tutaj jest duże prawdopodobieństwo, że jednak wszystko zejdzie samo i ta waga startowa do redukowania będzie wagą faktycznie sprzed ciąży, bo zaczynałam ciążę z wagą niesatysfakcjonującą mnie, nie będę ukrywać. My teraz lecimy na podwórko, głównie dlatego, że w sumie Nadia troszeczkę tak wyprosiła. Przyszła i się pyta, mamo, pójdziemy na podwórko, proszę. Ja się pytam, a co z dzidziusiem? No pójdzie z nami. Krystian normalnie pracuje już od kilku dni, więc faktycznie tą codziennością już zajmuję się ja. Więc przez chwilę było to dla mnie, ale jak to? <laughs> Jak mamy iść na podwórko? Jak mamy dziecko? Ale Nadia powiedziała, że idzie z nami. No i faktycznie mm, pierwsza moja myśl, kurczę, przecież mam chustę. Ubiorę ją ciepło, w sensie odpowiednio do temperatury, zawinę ją w chustę I pójdziemy się tutaj właśnie w ogródku troszeczkę pobawić, na huśtawce, piłką i tak dalej. Gdybyśmy szły na spacer, no to wiadomo wózek. No ale tutaj nie chce mi się chyba wózkiem wyjeżdżać i jeździć po trawie. Chustą to będzie lepsze rozwiązanie, także lecimy się ubierać jedną, drugą, trzecią. Wiążemy chustę, wyciągamy kalosze i lecimy na tą jesienną aurę.
Mama, trzy kuply.
Popatrz, szukamy tutaj, są koktajle, a my chcemy co?
Kofry.
Gofry. Takie, czy zielone?
Mama, ja...
Czy tak? Bananowe.
Mama, ja chcę kuply bananami.
Z bananami. No to robimy te bananowe, ok? Te mogą być?
Tak, tym.
W tym? Lubisz robić w tym?
Tak.
Dobrze. Umiesz odkręcić?
Tak.
Pięknie. Co wbijamy?
Jajeczko.
Jajeczko. Hop. Jeden banan.
Będę rzucać banana.
Wrzuć. Hop. I proszę. Raz.
Let's go. Czemu?
Cynamon tak jesiennie, tak?
Mogę?
Jeszcze mleczko.
Ja będę lewać.
Tak, tylko popraw nóżki, ok?
Okej, mogę lewać?
Tak.
Tak.
Pięknie. Całe, no.
Całe.
Całe. Co teraz robimy? Zakręcamy, tak?
Nakręcamy tym.
Zakręcamy, tak. No.
Tak.
Pięknie, tak. Kręć, no. Ślicznie. Jeszcze, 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 jeszcze. I włączamy tutaj, tutaj paluszek. Jest ok? Kto zrobił gofry?
Ja mogę lewać?
No musimy wylać teraz na gofrownicę, ok? Gofry nam się tutaj smażą, a ja Wam powiem co nieco o naszym nowym gadżecie w domu, który nie ukrywam, że od dłuższego czasu mi się troszeczkę gdzieś tam w głowie przewijał, czy faktycznie nie jest to urządzenie warte posiadania w moim domu, dlatego że Nadia jest totalnym gofro i naleśnikożercą. W sumie placuszko też. Przysięgam, że ja naleśniki i gofry na przemian lub czasami jedno i drugie w ciągu dnia robię codziennie. I żeby nie brudzić za bardzo naczyń, to zawsze starałam się robić to trzepaczką, trzepaczką, trzepaczką. O, taką! Tylko jak widzicie, moja już jest wybrakowana. Kiedyś mi się to oderwało i się to nie trzyma. I pomijając stan tej trzepaczki, to przede wszystkim ona mi nie rozbiła tak tej mąki z jajkiem. Generalnie tych składników mi nie wymieszała tak perfekcyjnie, jakbym chciała. I wtedy tak się zaczęłam zastanawiać, kurczę, gdybym miała taki blender bezprzewodowy, szybki, który właśnie tylko wiecie, wrzucę, zblenduję i mogę smażyć dosłownie w minutę. To byłaby to fajna sprawa. No i proszę bardzo, mamy tutaj BlendyGo w przepięknym beżowym odcieniu. I zanim opowiem Wam o nim nieco więcej, to ja go umyję, bo jak widzicie właśnie smaży się ostatnia porcja gofrów, więc jest pusty, ale jest brudny. I żeby go umyć, dosłownie wystarczy wlać tutaj wodę. Do tego kropelkę płynu, zakręcamy i uruchamiamy, tak jakbyśmy po prostu blendowali.
Odkręcamy, opróżniamy, przepłukujemy i mamy blender czyściutki do schowania. Jeżeli cokolwiek by nam się tutaj pod nożem nie domyło, a jest taka opcja przy gęstszych konsystencjach, bo ja ten blender naprawdę używam ostatnio codziennie i na przykład wczoraj do naleśników robiłam sobie ser taki biały i chciałam sobie go właśnie tak zblendować na gładką masę, to później po prostu w razie czego, gdy nam coś tam zostanie, możemy blender odkręcić i co najważniejsze, on odkręcony nam się nie włączy, widzicie? Także mamy tutaj zabezpieczenie, nie ma opcji, żeby ktoś się pociął tymi nożami, co dla mnie osobiście jest bardzo ważne, bo mam dzieci w domu. Powiem Wam tak, jestem tutaj po to, żeby pokazać Wam, że BlendyGo nie jest tylko do koktajli. Oczywiście jak najbardziej nadaje się do tworzenia koktajli i to koktajli w terenie, gdzie możemy mieć taki świeży koktajl, świeżo zblendowany, gdzie zdecydowanie inaczej to smakuje i możemy sobie tworzyć koktajle, jakie nam się tylko wymarzy, czy według diety, jeżeli ktoś na niej jest, a ja w najbliższym czasie pewnie <laughs> będę, ale jeszcze nie teraz, spokojnie, jestem w połogu, nie biorę się za dietę, ale jeżeli ktoś nie grzeszy takimi umiejętnościami twórczymi, to mamy tutaj książkę, w której mamy mnóstwo pomysłów na koktajle, czy to owocowe, czy owocowo-warzywne, na przykład ze szpinakiem. Wiem, że niektórzy lubią, ja nie z tych, ale wiecie. Krystian jedzie do biura chyba za dwa dni i się mnie już pytał, co mogę sobie w tym zrobić, bo na pewno to ze sobą biorę. Ale mamy teraz jesień, zbliżającą się zimę i może niekoniecznie każdy pije koktajle, może niekoniecznie tak jak i ja lubicie koktajle, więc wtedy przychodzę taka ja, która Wam powie, że BlendyGo świetnie sprawdza się na co dzień, nie tylko do koktajli, ale do codziennego użytku przy właśnie tworzeniu czy gofrów, czy naleśników, tak jak Wam na początku pokazywałam, czy nawet tutaj mamy przepisy na owsiankę, czy jakieś lody, czy tutaj są tak samo kawy mrożone, ale kolejna zakładka i kolejny argument to na przykład musy dla dzieci i niekoniecznie mi nawet chodzi o te musy tutaj y, z przepisów, ale mi przeszło przez myśl w momencie, kiedy myślałam o tym BlendyGo, że to będzie game changer przy rozszerzaniu diety. Co prawda jeszcze nam pięć miesięcy brakuje do tego. Ugotujemy sobie na parze marcheweczkę, brokułka, wrzucamy tutaj jednym kliknięciem i będzie zblendowane dla babasa jedzonko. Później wlewamy tylko wodę i gotowe do ponownego użytku. Powiem Wam tak, nie szukajcie dalej, nie znajdziecie drugiego tak mocnego blendera bezprzewodowego jak BlendyGo trzy, bo poradzi sobie on nawet z kruszeniem lodu. Co do zabierania ze sobą jedzenia na wynos, to tutaj mam takie etui, którym nie dość, że ma funkcję ochronną, bo ta część jest szklana, to jeszcze pełni funkcję termiczną. Ode mnie macie kod zniżkowy Aguus piętnaście, który daje piętnaście procent zniżki na wszystkie produkty BlendyGo. Więc zarówno blendery, jak i wszystkie dodatki. Więc jeśli ktoś już na przykład ma blender, to może sobie zamówić książkę, czy inne dostępne e-booki, albo na przykład etui.
Ja dam dwa. A tata jeden.
Tata jeden? Dobra, tyle zostało z gofrów.
Tata jeden.
Idziemy na pole?
No pójdziemy, bo chciałaś.
To nie jest do jedzenia.
Tak, to jest dla dzidziusia, tak?
No tak, na dole jest hotel.
Tak, czekaj. I mama chyba jeszcze jakąś opaskę ci znajdzie, dobra?
Opaczcie.
Tak, żeby było cieplej. Albo czapka jakaś już, wiesz?
Mama, mam kieszeni.
Masz kieszenie, tak.
Mama, dzisiaj może być w łóżeczku.
Of your inner strife. If I ask you,
Dziękuję.
don't hold back on me. Only better
Dziękuję.
if you set it free. There's a shadow rising on the
Jednak wleciał wózek, bo Nadia chce, żebym ją huśtała na huśtawce, a nie dałam rady jej wsadzić do tej huśtawki. Coś, nie wiem, jakoś takie miałam obawy mimo wszystko, więc ona sobie tu będzie leżeć, oddychać świeżym powietrzem, a my do huśtawki, tak? Zapiąć.
Dla
No.
If I ask you, don't hold back on me.
Huśtać może, co? Dwa. Już.
Only better
Trzy.
if you set it free. There's a shadow rising on the wall through a bottle. I can stand up
Mama, wszystkie kolory zrobimy.
No. Chodź.
Mama, zrobimy wszystkie kolory. Mama, będziemy wszystkie kolory robić.
Jedzie chyba w twoje. Muszę przesunąć.
Jedziemy na moje.
No, paluszkiem. <laughs> Super. Chyba mała się budzi, a ja właśnie stwierdziłam, że kurczę, jak ma taką dobrą drzemkę, bo śpi już chyba trzecią godzinę, to wykorzystam sytuację, ogarnę się i wiecie, wezmę się za życie i właściwie to porobiłam sporo y, takich rzeczy na laptopie, powystawiałam tam jakieś faktury i tak dalej, i tak dalej i stwierdziłam, kurczę, to może ja się nawet do Was odezwę. A kolejnym krokiem jest właśnie wzięcie się za sprzątanie garderoby.
I polecam Wam przed y, jakimikolwiek zakupami posprzątać garderobę, bo często jest tak, właściwie mamy teraz zmianę pory roku, znaczy już jest, już jest jesień, ale y, dużo osób prawdopodobnie teraz wymienia garderobę, dlatego że uważa, że nie ma w czym chodzić i ja tego absolutnie nie neguję, ale zanim zrobicie zakupy, zanim stwierdzicie, że nie macie w czym chodzić, polecam sobie najpierw posprzątać w tej garderobie, przejrzeć wszystkie rzeczy, bo jest bardzo duże prawdopodobieństwo, że albo o czymś zapomnieliście, albo coś Wam się wcześniej nie podobało, a teraz Wam się może podoba jednak, albo wcześniej mieliście jakiegoś pomysłu na wystylizowanie danej rzeczy, a może teraz macie jakiś pomysł. I mówię Wam tak, a sama mam tutaj paczkę <laughs> z zamówieniem. Ostatnio... Dobrze to otwieram? Tak. Ja sama nie wiem, czy to jest kwestia jesieni, bo chyba nie, czy bardziej tego, że yy, no jeszcze się nie mieszczę w swoje ubrania i ostatnimi dniami to po prostu płaczę przed szafą, ale wpadłam na pomysł, że będę sobie wymieniać garderobę na taką bardziej kapsułową. Nie wiem, czy mogę to aż tak nazwać, bo ja nie czuję się kompetentna w tym. Yy, ogólnie uważam, że ja i stylizacje to nie jest do końca dobry duet, ale pomyślałam, że może warto byłoby pozbyć się takich ubrań, które do siebie zupełnie nie pasują, na rzecz takich bardziej uniwersalnych i przede wszystkim na rzecz bardziej jakościowych. I ostatnio właśnie zamówiłam sobie kilka rzeczy z The Slings, gdzie tam faktycznie w składzie jest na przykład sto procent muślin, sto procent bawełna i tak dalej, i tak dalej. A tutaj mam kolejną paczkę i jest to paczka od Moody, czyli od Ewy Pachulskiej. Ceny tych ubrań są duże, chociaż The Slings są chyba jeszcze wyższe. Nie, no w sumie porównywalne. Generalnie wiecie, polskie szwalnie, polska produkcja, <laughs> polski produkt, no to ceny są spore, plus no właścicielami są influencerzy, więc te ceny też są wysokie. Ale stwierdziłam, że na próbę sobie y, sprawdzę. Tylko minus jest taki, że ja tą paczkę ze Slings już otworzyłam, już nosiłam i teraz jest moda na takie oversize'owe ubrania, na jakieś takie luźne koszule, szersze spodnie. I ja jak patrzę, nie wiem, na Instagramie, generalnie w internecie na stylizację tych dziewczyn, to one wyglądają w tym zarąbiście. Naprawdę wyglądają w tym zarąbiście. Nawet oglądam takie czasami filmiki yy, instruktażowe, że nie daj sobie wmówić, że twoja figura nie pasuje do yy, tego typu ubrań, które w tym momencie są na topie. No i posłuchałam tej rady, a jednak kiedy przyszła mi ta koszula oversize'owa, gdzie modelka ma rozmiar, obstawiam S, X S, no to wiecie, yy, ten oversize powinien na niej wyglądać na jeszcze większy. Miała dokładnie ten sam rozmiar, który zamówiłam ja. No i ja ubrałam tę koszulę i czułam się jak taki Ziemniak w worku dosłownie. Zostawiłam tą koszulę, bo sobie pomyślałam, kurczę, może to tylko siedzi w mojej głowie. Ale teraz żałuję chyba, że zostawiłam tą koszulę, bo y, normalna cena to jest w ogóle czterysta złotych za taką koszulę muślinową, czyli bardzo, bardzo, bardzo dużo. Ja tyle nie zapłaciłam, bo jeszcze mnie mm, nie pogięło. <laughs> Ale zapłaciłam sto dziewięćdziesiąt dziewięć złotych, więc myślę, że i tak dużo. I nie jestem przekonana, a obiecałam sobie, że będę zostawiać ubrania, do których jestem w stu procentach przekonana, zwłaszcza jeżeli są to ubrania już takie droższe. No i właśnie, mówię wam tutaj, żeby powstrzymać się przed zakupami, przed posprzątaniem garderoby, a ja mam taką stertę ubrań w garderobie, gdzie zaraz też pójdziemy, jeśli Marika mi pozwoli tylko. I może się jednak okaże, że mam coś do ubrania. Kusiło mnie w ogóle, żeby zamówić y, cały komplet dresów od Moody, mm, ale jakoś tak próbowałam sobie wyobrazić siebie w tych mimo wszystko dużych dresach i stwierdziłam, nie, to nie będzie dobrze wyglądało. Że Ewa ma rozmiar X S, to sobie może tam, wiecie, stanąć z tą podwiniętą bluzą i wygląda fajnie, ale ja nie będę w tym wyglądać fajnie. Ale mimo wszystko skusiłam się na taką bluzę polówkę. Czytałam też opinie o tych ubraniach i naprawdę ludzie sobie bardzo chwalili jakość. Dlatego mimo wszystko się zdecydowałam. Boję się tego rozłożyć, że to będzie właśnie takie gigantyczne. Dun, dun, dun. Przymierzymy to, postaram się tak przymierzyć, żeby tego podkładem nie uwalić. No i co? Oho! Panienka wstała i woła, jest głodna. Idę po małą. Przerwa na jedzonko, proszę Państwa. Będziemy jeść, tak? Mała nakarmiona, z powrotem śpi. To lubimy w noworodkach. Śpią, śpią, jedzą, śpią, śpią, jedzą, śpią. Yy, zdjęłam tą bluzę do karmienia i ubrałam ponownie, żeby się jeszcze raz przyjrzeć, bo yy, nauczyłam się robić zwroty w razie czego od razu. I jak stanęłam przed lustrem, to tak stwierdziłam, że w sumie, w sumie całkiem mi się podoba. Jest faktycznie taka oversize, ale yy, nie jest to takie, wiecie, no ta koszula <laughs> wygląda dużo gorzej, o której przedtem mówiłam, a ta bluza jednak yy, układa się fajnie. Przyjemny materiał, mam nadzieję, że nie będzie się z nim nic działo, bo to jest najważniejsze, wiecie, w jakościowych ubraniach chodzi o to, żeby poza tym, żeby wygodne były dla ciała, to żeby posłużyły nam na długo, a nie na dwa razy albo do jednego prania, do pierwszego prania. Także zostawiam ją i uwaga, proszę Państwa, yy, wczoraj mieliśmy pierwszy dzień w moich jeansach. Ja wiem, rurki są teraz niemodne, ale po pierwsze, ja lubię rurki. Po drugie, tak jak Wam mówiłam, <laughs> wydaje mi się, że nie wyglądam za dobrze w takich szerokich spodniach, chociaż staram się przekonać. A po trzecie, te spodnie są już tak wytarte, że w sumie to po domu idealne. Przebieram się z powrotem w tą koszulę, która się już nie dopiera i faktycznie biorę się za sprzątanie. Śpisz czy nie śpisz, mała? Metkę mogę oficjalnie odciąć. Jeśli ktoś ma coś z Moody z Was, to dajcie znać, jestem ciekawa, jak Wam się sprawdza. No patrzcie, czy to nie jest game changer. Rozpoznano przyczynę płaczu, odbijanie po jedzeniu. No tak, racja, mama cię nie odbiła. Także odbijamy jeszcze malutką po karmieniu.
Ale no, ta kamerka to jest po prostu hit, naprawdę.
Forget about signs and
Poszłam odnieść do schowka Nadii książki, których aktualnie nie czytamy. Kicia Kocie, już jej się znudziła. W sensie wydaje mi się, że już jest za, ma- za dużo na Kicie Kocie. I przy okazji wyciągam poszewki. Już te takie jesienne, które kupiłam, jejku, jeszcze zanim pokój dziewczyny był zrobiony. Pokazywałam wam w sumie. I tak jak wspomniałam, nie planuję wiele tutaj dekoracji, ale te poszewki, skoro już mi się rzuciły w ręce, to je zmienię i to już będzie jakiś taki chyba największy akcent jesienny, jaki <laughs> planuję w domu. Jakąś tacę na stół i tyle.
Oh, the pavement and the long, long roads. Yeah, and you're always in such a rush. Mm, with your life playing from the stereo. Oh.
Tak teraz patrzę, to nie wiem, czy nie lepiej by wyglądało albo ta i ta, albo ta i ta. A nie, żeby mieszać te dwie dynie. No tak mi się wydaje to zbyt chaotyczne, żeby było to i to. Nawet nie wiem, powiem wam, czy nie jest w ogóle tego za dużo, czy nie lepiej jedna poduszka z jednej strony, tak było cały czas.
You get it, but all alone. Mm, and you're always staring at your phone. You need another quick relief. Mm, we all need a turning leaf.
Wczoraj ugotowałam zupę ziemniaczaną z Thermomixa, to jest taka zupa y, pół krem, pół zwykła, w sensie, że tutaj część warzyw się gotuje w koszyczku na parze, y, a część w naczyniu miksującym i później się miksuje na krem część, a mimo wszystko kawałki warzyw sobie tutaj pływają i ja tą zupę uwielbiam, gdzie nie jestem jakąś wielką fanką zupy ziemniaczanej. I ugotowałam wczoraj porcję dla czterech osób i jak widzicie <laughs> dość sporo zostało. Nadia zjadła odrobinę tylko tego kremu, ja zjadłam odrobinę, Krystian nie mam pojęcia, czy w ogóle jadł. W każdym razie no plusem tego jest to, że dzisiaj, kiedy w sumie tak średnio mam czas na gotowanie, bo chciałabym zrobić inne rzeczy właśnie <laughs> jak porządki, to mam zupę gotową, tylko podgrzać i biorę się za jedzenie. A tutaj to by się przydała konkretna rewolucja z tymi kubkami, bo jest tego zdecydowanie za dużo. Nie używamy tego wszystkiego, więc w sumie to gdzie bym nie spojrzała, w który kąt bym nie spojrzała, to się okazuje, że jest coś do sprzątania. Ale powiem wam, że ja to takie generalne porządki lubię. Nie lubię tego powierzchownego sprzątania, kiedy lecę z rękawicą i czyszczę tak powierzchownie, a wiem, że w szafkach i tak jest bałagan, a najbardziej to nie lubię momentu, kiedy wkładam coś do szafki i widzę, jak wszystko już wylatuje, ledwo się mieści i ta świadomość, że i tak będę musiała to wszystko wyjąć, żeby posprzątać, To jest najgorszy etap. Najgorszy etap. Kurczę, w sumie to mogłam sobie mm, zagrzać tak tylko, wiecie, dla siebie. Może Krystiana zawołam, też może zje. Tak nazbierałam tych dekoracji jesiennych, że tylko dekorować. Znaczy, to jest y, mm, ironia. Dobrze, że mam kubki jesienne, przynajmniej kubki się wpasowują w klimat. Nie no i te poduszki też super wyglądają. Ale no nie mam dekoracji jesiennych, ale tak jak mówię, też nie planuję. Yy, nie chcę. Nawet się zastanawiam, czy to jest potrzebne, ale dobrze. Mam takie złote dynie, to kupiliśmy w tym roku, ale nie mój klimat, powiem wam. No ale Krystian chciał, dobrze, niech tak będzie. I mamy jedną świeczuszkę o zapachu peanut butter. Ja ją kupiłam chyba rok temu na jakiejś promocji.
Oj, może mieć już z dwa lata, wiesz?
Dwa? No, dwa lata. Tak, bo ona się nawet pojawiła w tym...
Dwa lata.
O, jeszcze taki kubek jesienny.
No.
W kształcie dyni. Mówiłam mu tyle razy, nie kupuj, nie kupuj, nie będziemy tego używać.
Pumpkin Spice Latte.
No i faktycznie używa.
Używam. Jeden mi pękł, bo były dwa, jeden dla ciebie, ale...
Ale spoko, jakoś nie ubolewam za bardzo.
No.
To złoto nam tu nie pasuje, ale...
Trudno. Ale w tym roku przyświeca nam minimalizm.
No, poduszki mamy ładne.
Poduszki są mega.
To będzie cała jesienna dekoracja, proszę Państwa.
Time will be gone forever, never in a lifetime will you see us back here again. So come before it's too late. Hurry now, 'cause I can't wait. Let's put on our anthem. We'll be singing all night long, all night. Oh, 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 yeah. Too many fishes in the stream. Mm. And down the boulevard of broken dreams.
No i może z garderobą mi nie idzie najlepiej, ale z zamrażarką zdecydowanie tak, bo właśnie Krystian rozmroził y, krokiety, które zrobiłam jeszcze będąc w ciąży. Będę je tylko panierować, także bułka, jajko. Panierujemy i smażymy.
So we make a little change in pace. Oh, a minor shift of time and space. Oh baby, this time we'll be gone forever. Never in a lifetime will you see us back here again. So come before it's too late. Hurry now, 'cause I can't wait. Let's put on our anthem. We'll be singing all night long.
Ja rzadko kiedy tak robię jedzenie na zapas i mrożę, ale zawsze jak już tak robię, to bardzo doceniam. Ja jestem zdecydowanie osobą, która zapomina i nie lubi używać mrożonych rzeczy, ale takich, to się chyba nazywa półproduktów. Ale jak mam takie gotowe obiady, właśnie jak w tym momencie krokiety zrobiłam sobie, będąc na końcówce ciąży z mięsem, czyli moje ulubione, to takie rzeczy to się fajnie wyciąga z zamrażarki, tylko rozmrozić, opanierować I gotowe. Tak samo ostatnio jak szukałam czegoś w zamrażarce, to znalazłam uszka z mięsem, więc też się szykuje jakiś barszcz z uszkami. Komu się chce lepić uszka, nie? A tutaj proszę bardzo, za jednym razem lepię więcej i w każdej chwili mogę sobie zrobić tylko barszcz.
We'll be gone forever, never in a lifetime will you see us back here again.
Dobra, jestem na bardzo, bardzo dziwnym etapie, kiedy składam ubrania ciążowe i zbieram je na płacz. Że nie jestem w ciąży, że to już za mną, że to się skończyło. To jest nienormalne. Dopiero czekałam, aż to się skończy, aż ta ciąża się skończy. A teraz o, jak biorę te rzeczy takie, czy koszule, bo pakuję wszystko już do schowania, tak wiecie, no. Mam nadzieję, że kiedyś mi się jeszcze przyda. Nie w najbliższym czasie, ale że za jakiś czas jeszcze użyję tych wszystkich ubrań. No i zbieram je na płacz.
Come before it's too late. Hurry now, 'cause I can't wait. Let's put on our anthem. We'll be singing all night long, all night long.
Ja wiem, że to nie wygląda jak na tych instagramowych, pinterestowych inspiracjach z garderobą, ale uwierzcie, <laughs> że przy tym, co tu było, to jest porządek. Generalnie to musiałam wszystko wyrzucić z szafy, tak jak przedtem widzieliście, <laughs> tak częściowo widzieliście, bo nie chciałam wam pokazywać tego bałaganu, ale generalnie wyrzuciłam z szafy wszystko, segregowałam, poskładałam od nowa i tak to się w tym momencie prezentuje. Tu jest jedna szafa, tam są właśnie swetry, jakieś takie inne ubrania. Tu mamy drugą szafę, więc generalnie w końcu mamy porządek. Tu mi zostały jedynie takie dwie torby, gdzie jedna to są właśnie rzeczy ciążowe, druga to są rzeczy do schowania na lato, a tutaj pod fotelikiem jest cała torba rzeczy, które planuję wystawić na sprzedaż. Są tu rzeczy głównie moje, kilka ponadi i jakieś takie otulacze do fotelika, więc to też mnie czeka, żeby to zrobić. Garderoba skończona, także ja się z wami żegnam. Dziękuję za oglądanie tego filmu i do zobaczenia w kolejnym.